Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy na konferencji prasowej w Szlichtyngowie. Gmina Szlichtyngowa to jedna z trzech gmin w powiecie wschowskim, gmin, które w ostatnim kadencji samorządu bardzo dynamicznie się rozwija. Cieszymy się, że udało się wiele programów w gminie Szlichtyngowa i w całym powiecie zrealizować i mamy cały szereg planów do realizacji, umowy podpisane na następną kadencję. Jesteśmy w ostatnim tygodniu w kampanii wyborczej. Zachęcamy wyborców do głosowania, do głosowania na ludzi sprawdzonych, do głosowania na ludzi w działaniu już sprawdzonych, którzy aktywnie podejmują cały szereg różnych działań. W samej tylko gminie Szlichtyngowej, a powiat wschowski to budowa, przebudowa drogi ze Szlichtyngowy do Wyszanowa wraz z budową ciągu pieszo-rowerowego ponad pięć milionów, wartość zadania w stu procentach sfinansowane z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, ale to również duża inwestycja polegająca na przebudowie drogi z Górczyny od drogi krajowej numer dwanaście w Górczynie w kierunku Stare Drzewce, przebudowa drogi wraz z remontem mostu na kanale Krzyckim oraz budową ciągu pieszo-rowerowego. Wartość tego zadania to ponad dwadzieścia milionów złotych, ale również w gminie Szlichtyngowa wyremontowaliśmy drogę od Starych Drzewiec w kierunku skrzyżowania Gola Konradowo. Przebudowaliśmy drogę ze Starych Drzewiec w kierunku Wschowy, wyremontowaliśmy drogę w kierunku Krzepielowa. Cały szereg y, zadań na wiele dziesiąt milionów, a na osiemdziesiąt milionów w skale powiatu już mamy podpisane umów i yy, zadania są w trakcie realizacji. Na dzisiejszej konferencji jest z nami pani europoseł, pani Elżbieta Rafalska. Cieszymy się, że jest z nami, że wspiera nas w tej kampanii. Pani poseł, bardzo serdecznie proszę o zabranie głosu.
Proszę Państwa, jesteśmy prawie na końcu, finale tej kampanii. Jak wiemy, dorobek powiatu tej mijającej już kadencji jest tak imponujący. Ilość inwestycji, zarówno infrastrukturalnych, jak i społecznych, była tak duża, że gwarantowała w powiecie no, rozwój chyba niespotykany do tej pory. Ilość środków, która była ściągnięta z centralnych pieniędzy, pozwalała na tego rodzaju inwestycje. Ale to też uwiarygodniło pana Andrzeja Bielawskiego, starostę, dało mu mandat do tego, żeby ponownie ubiegać się i tworzyć sprawnie funkcjonujący, bardzo dobry powiat. Dlatego zachęcam, żebyśmy głosowali na ludzi, którzy są też sprawdzeni, którzy mają wizję rozwoju powiatu, którzy dotychczas absolutnie zrobili wszystko, żeby rzeczywiście takie miejscowości, te inwestycje drogowe podlegające pod powiat, ścieżki rowerowe, szkolnictwo będące w kompetencjach też powiatu tak dobrze rozwijało się. Zachęcam do głosowania na kandydatów do Rady Powiatu. Waż, warto tym ludziom powierzyć swój głos. Ten mandat, proszę Państwa, który każdy z nas ma przy urnie, to jest mandat, ja mówię, pracodawcy, bo to od wyborcy, panie starosto, szanowni Państwo, zależy od tego, czy ta ekipa tak sprawna, tak sprawdzona, tak kompetentna będzie miała szansę realizować te znakomite plany rozwoju powiatu wschowskiego. Proszę pójść na wybory, przede wszystkim z tego mandatu frekwencyjnego nie rezygnować i zagłosować, oddać ten swój ważny mandat na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękujemy pani poseł, dziękujemy za te miłe słowa. A o zabranie głosu poproszę radną wojewódzką panią Małgorzatę Gośniowską-Kola. Pani Małgorzato, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jesteśmy w Szlichtyngowie. To jest jedna z wielu gmin województwa lubuskiego, na której po prostu nam zależy. Środki, które szły w ostatniej kadencji do samorządów, są nieporówna-, nieporównywalnie największe ze wszystkimi poprzednimi z poprzednich kadencji. To oznacza, że ludzie, którzy realizowali te programy, nie tylko potrafili pozyskać te środki, ale także je odpowiednio spożytkować. Inwestycje wokół nas, gdziekolwiek się rozejrzymy, czy to są ścieżki rowerowe, czy drogi powiatowe, gminne, są na o wiele większym, lepszym poziomie, a także wojewódzkie, niż w poprzednich latach. Zachęcam Państwa do tego, żeby iść na wybory, żeby zagłosować dla tej naszej małej, lokalnej ojczyzny, bo zależy nam na każdym miejscu, gdzie mieszkamy, gdzie mieszkają Lubuszanie. Jako radna sejmiku zapewniam Państwa, że oprócz tych dotychczasowych moich wielu, około dwustu pięćdziesięciu interpelacji, będę składała kolejne dla Państwa, bo każde zadanie, każda sprawa, która jest ważna dla Państwa, jest najważniejsza dla mnie. Prosimy o głos. Dziękuję.
Dziękujemy pani Małgorzacie, dziękujemy radnej, dziękujemy wszystkim tutaj kandydatom za udział w dzisiejszej konferencji. Szanowni Państwo, lista numer jeden. Prosimy o głos.